Dzień dobry moi kochani, witam Was na horoskopie weekendowym. Zaczynamy dwudziestego pierwszego marca, kończymy dwudziestego trzeciego marca. Bardzo intensywny weekend, ponieważ podczas tego czasu będziemy silnie odczuwać energię dwóch planet. Jedna planeta jest to Wenus, a więc bogini miłości. Druga planeta jest to planeta Pluton. Pluton był władcą podziemi. Wenus opiekuje się bykiem, bliźniętami. Pluton opiekuje się koziorożcem również oraz skorpionem. Będzie bardzo dużo się działo, bardzo ogniste energie podczas tego weekendu nas czekają. Zapraszam Was na czytania prywatne. Spotykamy się od piątku do niedzieli. W ten weekend pracuję cały weekend, więc jeżeli potrzebujecie spotkać się ze mną na pół godziny, na sześćdziesiąt minut, zapraszam do kontaktu. Tutaj macie adres e-mail. Możecie również zamówić swoje czytania nagrane. Na czytania nagrane czekamy pięć dni, jeżeli chodzi o termin realizacji. Zaczynamy piękną energią właśnie Wenus. Zobaczcie, ogród, ogródeczek, więc widzę, że niektórzy z Was już zaczynają pracę w ogrodzie. Wspaniale! Cudowny na to czas, miejmy nadzieję, że pogoda nam dopisze. Dajcie znać, znać skąd słuchacie Arbitrum Astrologia. Muszę jeszcze powiedzieć na samym początku, że kryształ, który będzie dla nas bardzo przydatny w tym czasie, to szatukit. Ja, przygotowując się do tego czytania, nie mogłam go nagrać. Nagrywałam je trzy razy, więc poprosiłam o pomoc Archanioła Gabriela. On jest od wiadomości, od czakry gardła. Zwłaszcza tutaj mamy kolor biały i niebieski, więc ja mam na sobie piękny róg obfitości z Olaja Biżuteria. Zapraszam Was, jest to biżuteria ręcznie robiona, biżuteria mojej siostry Oli. Jej pracownia znajduje się w Zgierzu, w województwie łódzkim. I tutaj mamy też elementy turkusu. No i cóż, moi mili, klarowność, jasność w wypowiadaniu się, bo widzę, że tutaj może paść o jedno słowo za dużo z ust niektórych podczas tego weekendu. Natomiast macie piękne takie plany, które się już dzieją. Być może wcześniej planowaliście coś, planowaliście jakiś wyjazd, planowaliście jakiś czas właśnie na łonie natury. Pięknie się to udaje. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Dobrze zasiane nasiona, wysiłki lub inwestycje, które w przyszłości przynoszą plony. Potrzeba cierpliwości, więc potrzebujemy jeszcze troszkę cierpliwości, a tu już będzie nas energia Wenus, miłości, rwała do przodu. No i tutaj mamy też w tej karcie niepotrzebne zmartwienia, więc nie martwcie się na zaś, wszystko będzie dobrze. Intensywny, ognisty romans. Wenus to planeta miłości, więc zwłaszcza w piątek, gdy mamy ten sekstyl, może nas tutaj ta miłość zaskoczyć. Porywy serca, porywy miłości, spotkania w biegu, spotkania przelotem. Przeczytam Wam przesłanie tej karty. Wydarzenia wymagające podjęcia natychmiastowego działania. Zaufaj swoim instynktom, więc energia barana. Wchodzimy w czas barana, więc wszystkim barankom cudowności dla Was w miesiącu kwietniu i wszystkiego dobrego w całym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ściskam Was bardzo gorąco. Skąd słuchają mnie moje baranki? Dajcie znać, moi drodzy. Bądźcie skoncentrowani, czeka na Was związek pełen namiętności, pełen iskry. Aczkolwiek jeszcze niektórzy z Was będą musieli o siebie zawalczyć. I mamy tutaj numerologiczne siódemki, ósemki, trójki i jedenastki. Kochani, walczycie o siebie, walczycie o swoje przekonania, rzucacie wyzwania tym, którzy dzierżą władzę, no może pracodawcy, co niektórzy. Niektórzy komuś, kto dzierży władzę w domu, więc kto jest głową waszego domu. Dla jednych może być to osoba, z którą jesteście w związku małżeńskim, dla innych może być to rodzic, dla innych może być to senior rodu, więc dla każdego coś innego. Ale ja tutaj widzę, że jest dużo właśnie takiej walki. Chodzi o mężczyznę. O mężczyznę po prostu romantycznego, z którym co niektóre z Was są, moi drodzy. Tak, wy czekacie, wy już się nie możecie doczekać odpowiedzi. Wy już się nie możecie doczekać, że coś się stanie. I niektórzy z Was mogą dać się porwać gdzieś na jakiejś imprezie, jesteście w domu. Być może włączacie muzyczkę i sami robicie imprezę. Czekacie, czekacie, czekacie na wiadomości i możecie się odpalić, kolokwialnie mówiąc, wysłać komuś jakiś es em es, wysłać komuś jakąś wiadomość. Do Was też może przyjść. Ale też widzę tutaj piękne imprezki w domu, domówki, celebracje, oblewanie czegoś, jakaś impreza, ale taneczna w domku. Em, bardzo ładnie też może na zewnątrz gdzieś się spotykacie, już pogoda na to pozwala. Macie co świętować. Prześlijcie boskości oraz aniołom wdzięczność za napływające do Was poczucie dostatku i obfitości. Bardzo ładnie, bardzo mnie te energie cieszą. Bardzo wielu z Was ma siłę. Widzę tutaj pięknie pokazane lwy podczas tego weekendu. E, macie moc asertywną, potraficie odmówić.
Pewnym rzeczom, czy pewnym osobom, czy pewnym sytuacjom będziemy potrafili odmówić i to nam przyniesie zwycięstwo. To nam przyniesie zwycięstwo, to nam przyniesie dobre poczucie własnej wartości dla niektórych. Ja potrafię powiedzieć nie. Ja potrafię wyznaczyć jasne granice. Wezmę kartę duszy, zobaczymy, czy wyjdą tutaj te granice. Więc widzę, że ktoś czeka, czeka. No i właśnie, czy się doczeka? Czy się doczeka? Widzę tutaj jakieś zaciszne miejsce, więc zobaczcie. Czytanie duszy. Dla kogoś bardzo pilne. Słyszycie w tle? Moja przyjaciółka Oleńka zawsze mówi, że gdy coś się dzieje, na moich czytaniach właśnie słychać karetkę. Też miałam taki feedback od niektórych z Was. Więc zaciszę. Ktoś jest przeciążony, ktoś jest przebodźcowany, ktoś potrzebuje odpoczynku, ale też ktoś potrzebuje odpoczynku, no właśnie, i nabrania miłości do samego siebie. Bardzo ważna będzie miłość do samego siebie, bo widzę tutaj osoby, które się biczują, które kiedyś coś zrobiły w przeszłości, one do tego wracają, one męczą tą przeszłość w słowach, w myślach. Może piszecie do kogoś i wałkujecie cały czas przeszłe tematy, które były, nie wiem, rok temu, dwa, a może nawet i dziesięć. Ktoś tkwi w przeszłości. I kochani, nie jest to dobre, bo tutaj jest ogromny smutek, który wy mieliście w przeszłości. Ktoś wam zadał taki cios i wy teraz wracacie do tego, rozmawiacie być może z tymi osobami, a jeżeli nawet nie macie kontaktu z tymi osobami, to wy możecie mówić o nich cały czas, wracać do ekspartnerów w rozmowach. Przeszłość zostawcie za sobą, rozwój osobisty dzięki wyzwaniom i przeszkodom, więc wszystko traktujmy jako lekcję. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. I kiedy wyciągałam z tego rozkładu, do tego rozkładu karty, wyskoczyła mi karta Archanioła Michała. Więc chciałabym na tym przesłaniu tygodniowym, żebyście wybrali kartę jeden lub kartę dwa z kart Archanioła Michała. Oprócz anielskiej odpowiedzi sięgnę też po te karty. Wiem, że jest to przesłanie silnie dla kogoś, dla kogoś, kto powinien mieć wybór, więc jedynka lub dwójka. A przeczytam Wam to, co wyskoczyło na ten weekend. Wybacz samemu sobie, nie zrobiłeś nic złego. Co wy na to powiecie, moi drodzy? Wybaczenie samemu sobie, nie wracanie, nie biczowanie się, ukochanie swojego wewnętrznego dziecka. Poczytajcie o tym, w jaki sposób pracować nad wewnętrznym dzieckiem. Powinniście zadbać o siebie, a tutaj zamiast tego jest dym, jest ogień, jest energia walki, chronienia. Yy, mamy tutaj też taki konflikt z kimś, gdzie będziecie musieli obronić swojego zdania, przekonania. Chrońcie to, co stworzyliście. Przygotujcie się Nigdy się nie poddawajcie. Ale też tu jest pokazane zaangażowanie w ochronę praw zwierząt, praw L G B T, praw kobiet. A tutaj bronimy swojego zdania, zwłaszcza tutaj my, kobietki, my, które chcemy tworzyć, kreować, piękna praca. Ja tutaj widzę od razu siebie warsztat, warsztat domowy, praca w domu, praca kreatywna, praca, gdzie być może coś robicie artystycznie, rzeźbicie, malujecie, piszecie, kreujecie. U mnie to jest zdecydowanie właśnie ten weekend pracujący. Znowu trójka. Róbcie to, co kochacie. Bycie rozpoznawalnym za najwyższej jakości pracę, zwłaszcza kreatywne przedsięwzięcia. Tu jest piękna zapłata za wasz kunszt. Dobrze się o was mówi. Więc absolutnie wspaniale pracujecie, działacie. Mamy tutaj również bardzo dobrą współpracę z innymi oraz dobrą reputację. To dla jednych, łapcie swoje przekazy. Nie każdy przekaz rezonuje z każdym, chociaż tego bym życzyła każdemu z Was. Mamy tutaj ósemkę powietrza. Ktoś utknął. Ktoś utknął może i od ośmiu lat, może i od osiemnastu lat. Utknął w miejscu, nie może wyjść, nie może się ruszyć. Nie może iść do przodu. Ósemka powietrza. To są tylko myśli. To jest tylko iluzja, kochani, utknięcia w pułapce. Furtka jest otwarta. Możecie wyjść. Możecie wyjść z przeszłości. Zawsze możecie wyjść w zwią- ze, ze, w związku. Czy wy to słyszycie? Szatukit. Na wypowiedzenie się, czakra gardła, więc ja sobie tutaj potrzymam mój szatukit. Wyjście ze związku, po prostu. A czasami może wchodziliście, wychodziliście. Widzę tutaj też wchodzenie dwa razy do tej samej rzeki. Tego bym nie polecała. Jeżeli chodzi o nową energię, o nowego człowieka, mamy wspaniałego króla powietrza. Król powietrza to mężczyzna, bliźnięta waga wodnik. Więc mamy trygon powietrza. To jest facet bezstronny, stoicki, opanowany, szanowany, znany. Mężczyzna, który nie okazuje swoich uczuć, ale je posiada. Ma dobre serce, ale nie pokaże tego. Albo może pokaże i nie powie. I tu widzę też rybeczkę. Więc albo dla rybek, albo mężczyzna, bliźnięta waga wodnik i pani rybka. Piękny związek, on starszy, ona młodsza. Kobieta jest czuła, pełna współczucia, pełna poświęcenia, może być medium. Mamy tutaj głęboką przenikliwość parapsychologiczną. Ta kobieta ma ogromną miłość do rodziny, ale też dba o innych bardziej niż o siebie.
Ten mężczyzna na pewno pomoże Wam w otrzymaniu pomocnej dłoni, rady. Mężczyzna, który stoi przy Was, jeżeli jesteście w stałych związkach, może być to nawet przyjaciel, nie musi być małżonek. No i cudownie i widzę kobietę, która się czuje spełniona, zadowolona. Dziewczyna czy kobieta, która pracuje na własny rachunek, ma własny biznes, jest królową ziemską. Mimo że może być innym znakiem, ona twardo stąpa po ziemi. Mamy tutaj również dziewiątkę. Ja zawsze w tej karcie wizerunek widzę królowej, ale karta to dziewiątka. Więc z zakończenia też widzę tu kobietę, która kończy pewne etapy, kończy pewne znajomości i mówi basta. W karcie dziewiątki monet mamy super pokazane finanse, mamy kupienie sobie czegoś wyjątkowego, czerpanie radości z owoców własnej pracy. Wreszcie cieszycie się, kupujecie sobie coś fajnego, coś wyjątkowego, coś takiego, czego byście sobie nie kupili. Pięknie, ale też osoby, które właśnie prowadzą własny biznes. Dla innych mamy kartę kłótni, ego, kłamstwo, manipulacja, zwłaszcza tu widzę dla koziorożców albo przez koziorożców. Mamy walkę na opak, klapki na oczach i uzależnienia. Uważajcie na substancje takie jak alkohol, ponieważ tu ktoś może przesadzić i coś, coś zadziałać takiego, że po prostu, no cóż, pewne rzeczy mogą się zawalić. Odstawię mój szatukit. Zobaczymy jeszcze karty anielskie, moi drodzy. Co tutaj będzie się działo? Finansowo widzę dziesiątkę ziemi, więc mamy bardzo ładne bezpieczeństwo finansowe. Dostatek e, dla rodziny, dobre pieniądze przy domu, przy rodzinie, e, ale też spadek, ale też emeryturę, więc jakieś dodatkowe pieniądze na pewno będą dla Was. I mamy czakrę podstawy. Wybierajcie wyłącznie pozytywne myśli, kiedy opisujecie swój dom, karierę, finanse, dlatego że słowa przyciągają rezultat. To, co ja zawsze podkreślam, nie mówmy, że czujemy się przeciążeni, zmęczeni. Nie daj Boże, gdy ktoś mówi, nie wiem, dziecko mnie wykończy. Kochani, to są absolutnie mocne słowa. Ja nawet w słowach boję się używać czegoś takiego, więc słowa mogą Was wyczerpać energetycznie. Jeżeli będziecie mówili, jestem wyczerpana, jestem nieprzytomna, jestem zmęczona. Zamiast tego poleciłabym Wam właśnie pracę z kryształami. Zobaczymy, jaki kryształ oprócz szatukitu z kart wyjdzie nam na ten weekend, ale wybierajcie tylko dobre słowa. Jeżeli macie powiedzieć coś złego, nie mówcie. Nie mówcie, moi drodzy, bo tutaj widzę, że pewne drzwi się zamkną. Ktoś trzaśnie drzwiami podczas tego weekendu i to tak z impetem.
No i cóż, będziemy mieli zakończenia sytuacji, które prowadzą do nowych początków, bo każdy koniec to nowy początek, moi drodzy. Ale ktoś już, już bardzo długo zwlekał z zamknięciem tych drzwi, więc dla jednych to wyjdzie naprawdę dobrze. Zainwestujecie w siebie, pomyślicie wreszcie o sobie. Też widzę szkolenia, webinary, warsztaty. Tu też jest warsztat. Tu jest praca grupowa, tam była osoba na własnej działalności. Tutaj działacie, kreujecie, ale też tworzycie, dbacie o szczegóły. Tutaj mamy powrót do szkoły, więc, więc być może ktoś spędza ten weekend w szkole. Dwa kryształy, no i oczywiście zieleń. Zieleń i e, larimar jest takiego koloru, zobaczcie, jak turkus. Tutaj są czułe emocje, więc otaczajcie siebie czułymi emocjami. Wszystkie kryształy, które mają właśnie ten kolor. Tu natomiast wyszedł Mołdawit, czyli niekonwencjonalność. E, więc wszystkie kryształy, które mają takie kolory, czakry gardła, zdecydowanie. Ja mam tutaj piękny plaster agatu i tutaj tworzę sobie mój ołtarzyk. Zobaczcie, jakie piękne połączenie, a dodatkowo jaka niesamowita moc. Więc zapraszam Was do doboru kryształów. Ja powiem tak, każdy powinien mieć w domu ametyst, kryształ górski i jakiś czarny kryształ na ochronę. Turmalin, obsydian, w zależności co dla Was. Więc zapraszam Was do kryształowych porad. Moi mili, czułe emocje. Przeczytam Wam przesłanie karty anielskiej. Czas wzmożonych emocji i wrażliwości wymaga dodatkowej troski o siebie i łagodności. Łagodności w słowach. Nie każcie się słowami, nie każcie innych słowami. No i Mołdawit. Mołdawit mówi o indywidualiście. Mołdawit to świetny kryształ dla wodnika, to świetny kryształ dla trygonu ziemi. Twoje unikalne cechy są ważną częścią Twojego życiowego planu i celu. W porządku jest czuć się inaczej niż reszta. Ostatnio bardzo często ten kryształ wychodzi na czytaniach duszy nagranych, bo na tych czytaniach, które dostajecie z nieograniczonym dostępem czasowym, macie dobór kryształu, więc jest to wspaniała sprawa. Zobaczymy jeszcze jedną kartę od aniołów. Dla nas, ależ tu się poplątały. Pomieszanie z poplątaniem, moi drodzy. No zobaczcie, siła manifestacji. Zobaczymy i przygotujcie sobie kartę Archanioła Michała jeden lub dwa oraz kartę anielskiej odpowiedzi jeden, dwa lub trzy. Wegetarianin, weganin. Czy są wśród nas wegetarianie, weganie? Przy tej karcie mówię, jedzcie jej mniej mięsa przez ten weekend, zdecydowanie. Ale tutaj też widzę, że jakieś spotkanie właśnie z osobą, która nie jada mięsa. Jest osobą wegetarianem lub weganem, weganką. Przeczytam Wam przesłanie. Świeże, ekologiczne owoce i warzywa dają Ci zastrzyk mocnej życiowej energii, która podwyższa Twoją wibrację.
Tego Wam życzę. Karta Archanioła Michała. Jeden lub dwa. Muszę wrzucić jeszcze tą kartę. Ja wybieram kartę numer jeden z intencją, co chce przekazać nam Archanioł Michał. I dwójeczka. Odwrócona. Jeżeli wybraliście tak jak ja kartę numer jeden, strzeżony i chroniony. Mamy ochronę, mamy opiekę, mamy protekcję. Jeżeli przyjmujecie to przesłanie i wybraliście jedynkę, wpiszcie w komentarzu słowo ochrona. Jeżeli dwójkę, jesteście na właściwej drodze. Bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że te odpowiedzi Wam pomogły. Że te podpowiedzi Wam pomogły, bo to od Archanioła Michała. Jeżeli chcecie coś odciąć, lęk, ból, strach, ten niepokój, tą przeszłość, modlitwa do Archanioła Michała. I karta anielskiej odpowiedzi. Ja wybieram jedynkę. Jeżeli wybraliście tak jak ja, posłuchajcie swojej intuicji. Jeżeli karta numer dwa, mamy pokojowe rozwiązanie. Kochani, życzę Wam samych pokojowych rozwiązań, miłości, obfitości, radości i wszystkiego cudownego. Do zobaczenia na kolejnych czytaniach.